Ślisko, piłka strasznie szybko chodzi w tym boisku. A jest. Nie. No, piłka robi psikusy dzisiaj duże. Tu większe nerwy tutaj są, nie? Przerwij, przerwij. No! Dobiega końca pierwsza połowa spotkania. No myślę, że po tym niemrawym początku tam osiągnęliśmy w jakiejś 15 minucie inicjatywę i do końca spotkania z lekką przewagą byliśmy i stworzyliśmy chyba ze trzy dobre sytuacje i najlepszy miał Jakub Wilk, gdzie mógł podciąć piłkę nad bramkarzem. Szkoda, że to nie wyszło. A Udine gra swoje, cofnęło się i kontruje nas. Kurwa ma... Szkoda, szkoda, bo zaspaliśmy. Piąta minuta drugiej połowy. Fakt, że dobre dośrodkowanie. Nie wiem, czy to Agostino chyba dośrodkowywał. Ładna bramka, trzeba przyznać, ale szkoda, że to nie nasza. Lewy szczupaczkiem! Mógł wyrównać, szkoda, ale dobrze, dobry prognostyk na dalszą część meczu. Ależ teraz Turina obronił. Ja! 2-0. Kur...
Lech zrobił mecz
Jest! I kur... Ja! Nie, to jest niewiarygodne, co oni mają szczęście, nie? Słupek, poprzeczka, 2 do... Nie, tego się nie da opisać po prostu, no. Nie! Jest! Nie! Nie!
Gifo! Co? Z 10 minut więcej! 2-1 jeszcze!